Mini piekarnik Raven E P I zero zero cztery X. Dzięki dużej mocy maksymalnej szybko się nagrzewa, więc nie musisz długo czekać, by przygotować swoje ulubione danie. Piekarnik ma kompaktowe rozmiary i zmieści się w każdej kuchni. Ma jednocześnie sporą pojemność, więc przygotujesz w nim danie dla kilku osób. Masz do wyboru kilka ustawień nagrzewania, w tym także termoobieg. Dzięki niemu przepływ gorącego powietrza skraca czas przygotowania potraw i usprawnia ich równomierne pieczenie. Piekarnik jest bardzo łatwy w obsłudze. Wszystkie ustawienia grzania i temperatury zmienisz za pomocą pokręteł. Osobnym pokrętłem ustawisz timer. Mini piekarnik ma też zabezpieczenie przed przegrzaniem, a jego wnętrze jest oświetlone. Wraz z piekarnikiem otrzymasz rożen, blachę do pieczenia, ruszt, tackę na okruchy oraz dwa uchwyty do bezpiecznego wyjmowania nagrzanych elementów. Mini piekarnik Raven E P I zero zero cztery X szybko się nagrzewa dzięki dużej mocy. Ma sporą pojemność mimo kompaktowych rozmiarów oraz termoobieg. Po więcej informacji wejdź na euro kropka com kropka p l.